Way down low. You owe me the reason why I might be gone tomorrow. Your love used to get me high, but lately I'm way down low. You owe me the reason why I might be gone tomorrow. Might be gone tomorrow. You might be gone tomorrow.
Dobra.
You might be gone tomorrow.
To tak
You might be gone tomorrow. You barely open up to me, or even tell me how you feel. I'm the only one who shares what's going on. I'm so tired of it all, and I think it's time I know if you're here with me.
Żelusiem. Kurna, co jest? O. Dobra, muzyka mi się zlagowała. Dobra. Będzie poziom łatwy, bo nie chce mi się grać na trudnym. Coś w tym stylu. Tworzymy. Wpuszczę na ten serwer Mixala, jak coś, to zapraszam na jego kanał Mixal. No, już jesteśmy. Dobrze. Otwórzmy sobie skrzynkę. O, siekierka, jak miło. Siekierka i kilo. Jak coś.
Ja poproszę Agatę.
Sorry za to, ale przechodziłem obok ludzi. Dobra. Ale zdupiony seed. Kurde, seed zdupiony na maksa, ale no, nie było tematu. Pierwsze co, trzcinę sobie zbierzemy. Jak coś, to za chwilę się wyciszę. Nie będę się na chwilę ruszał, bo jakby to określić, muszę przejść przez pasy. Dobrze. Już to byłem u Mixala i to przed chwilą. Dobrze. Jest taki zdupiony seed. I dobrze. Przepłyniemy sobie na tą wysepkę.
Kurde, lecą. Kurde, to są pochodnie. Pochodnie będą mi potrzebne? No chyba tak. Więc czekajcie, bo za chwilę będą światła. Więc będę musiał nie światła, tylko pasy. Kurde, ze schodów press spadłem. Słyszycie już auto, więc dobrze, ja się wyciszam. No i widzimy się, jak przejdę przez światło. Dla was to o kilka sekund. Dla mnie tak samo, bo nie będę robił cięcia, więc widzimy się, jak przejdę. Dobra, już przez pierwsze przeszłem, jeszcze jedne są potrzebne. Więc widzimy się, jak przejdę przez... Dobra, przeszłem. Dobra. Co robimy? Crafting najpierw. Kurde, nie wiem, czy się da to wyłączyć, ale mnie wkurza ta kropka, widzicie ją. Ale przynajmniej wy wiecie, gdzie ja klikam wtedy. Robimy trzy te drewna. Jedną łopatę, bo na bedrocku, bo tego jest potrzebne, żeby zrobić. Widzicie to? A to co to za gówno? No dobra, gówno jakieś. Dobra. Dobra. Ja płynę sobie, to płynę już. Jak będzie jakiś monument, to mam to totalnie w dupie. Za przeproszeniem. Dobra. Lecimy do przodu. Wystraszyłem się, że to monument. O! Jak super! Superancko! Ten odcinek będzie gdzieś trwał 10 minut, bo mi rodzice zazwyczaj przeszkadzają w nagrywaniu filmików. Kurde, nie chciałbym zginąć. Kurde, tu gówno jest. Idę sobie powietrze zaczerpnąć. Zdążyłem. Teraz do tej drugiej idziemy. No kurde. Przewrócony statek. O, jest. No nie chcę się tego brać, ale muszę. Tutaj coś jest. Kurde, powietrze! Kurde, tutaj jest kajuta kapitana. Powietrze mi jest potrzebne. Dobra.
Kajuta kapitana. O, albo jednak nie kajuta. O kurde. Popielacz mnie goni. Tylko szybko do łódki stąd spierniczamy. Spierniczamy w tamtą stronę. Dobra. Za chwilę będę w domu. Już takiej grze jakby, więc za chwilę musimy kończyć ten filmik. U mnie jest wieczór jak coś. Wy to będziecie widzieli w dzień. U mnie jest 28 sierpnia. Wy będziecie to widzieli 29. Jak coś to zapowiadam, że u mnie wcale jutro odcinka nie będzie. Jakby to określić, wyjeżdża gdzieś chyba na 2 dni lub 3 tam, nie wiem. Kurde, co to jest? Dobrze. A dobra, to są ruiny, one są z dupy. Dobra, płyniemy. O, lampa, lampa. Bo tak mało, czekajcie, bo ludzie idą, więc się wyciszę. Dobra, już przeszłem obok ludzi. Żółwik. A, sorry za psa. Nie mój, ale sąsiada. Muzyczka mi się wyłączyła, ale walić to. Kurde, dobra, nic nie jedzie. Muszę sobie trochę drewna pozbierać. Jeśli chcecie jutro vloga z twarzą, no u was to 30 sierpnia, a u mnie to będzie no też 30 sierpnia, bo to nagram też w ten dzień. Czy będziecie chcieli vloga z kolegą, jak gramy w piłkę? Napiszcie w komentarzach i sorry za to, że we wcześniejszych filmach komentarze były wyłączone. No ale po prostu, jakby to określić, no po prostu YouTube mi wyłączył, zapomniałem. Po prostu zapomniałem, co chcę powiedzieć. Dobra, już schodzę ze schodów, a schody są obok mojego domu. Więc gdzieś tak za minutkę kończę film. To już tak dobrze do 10 minut. Przychodzi człowiek, więc się wyciszam. Dobra, już. Jakbyście się pytali o mój wiek, to mam 11 lat.
A może nie jutro vlog z kolegą. Gdzieś tak pod koniec października będzie vlog z kolegą z twarzą, ale pod tym filmem musi być 5 łapek w górę po pierwsze. Po drugie, mój kolega ma karę, więc nie może wychodzić do tego, do końca października, ale jak się wymknie z domu, znaczy nie wymknie, tylko to może za tydzień w poniedziałek będzie, bo on chodzi niby na harcówkę do szkoły, a tak naprawdę chodzi grać w piłkę, więc może wtedy nagramy. Nagramy tego vloga. Dobra. Ja już raczej skończę filmik, jak coś to nagrywam to bez neta, bo jak ma się konto, to się strasznie laguje net. W Minecrafcie nie chcę na konto w ogóle wejść. Jak ma się konto przez neta na Bedrock Edition. W sensie jak ma się słabego neta, czyli na przykład taki ja, bo ja teraz idę po drodze i mam transmisję włączoną, a moja transmisja jest na wyczerpaniu. I niestety lepiej sobie zrobić ten odcinek. Dziś będzie 10 minuta 30 kończę ten filmik. Zatrzymujemy się na tej wysepce. No i do widzenia, widzowie. Widzimy się na następnym odcinku z tej serii. Może będzie, no, u mnie 20 października, u was 30, nie października, tylko września. Więc dobrze, widzimy się w następnym filmiku. Ziu!